Uff. Powiem Wam coś. W ogóle dzień dobry w kolejnym vlogu. Ale przed chwilą, pierwszy raz od... Nie wiem kiedy. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz w ogóle takie coś robiłam. Poćwiczyłam. I to takie, wiecie, na podłodze, na macie, tutaj nawet widać kawałek maty leżący o tutaj w rogu. Bo już ją zdjęłam, bo muszę też jeszcze odkurzyć, bo jak się leży na podłodze, to dokładnie widać, gdzie i jaki jest kurz, więc zaraz muszę włączyć, wiecie, minionka, niech pochodzi. Ale nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak ćwiczyłam. Bo tam spacerki to spacerki robiłam sobie, ale właśnie, żeby poćwiczyć, to no minęło sporo czasu. Nie mam kompletnie kondycji, bo zrobiłam sobie tylko taki króciutki trening, 10 minut z Mel B na pośladki. Bo jak obejrzałam mój film ze spodniami, to tak spojrzałam na ten mój tyłek i tak stwierdziłam, mówię, <laughs> przydałoby się, żeby nie był taki płaski. A jednak większość czasu, jakby nie patrzeć, spędzam siedząc, jak nie przy komputerze, to przy komputerze. <laughs> Bo jak nie pracuję, no to na przykład robię coś na YouTube albo coś w tym stylu. Więc no, powiem Wam, że tak, tu w ogóle widzę, że już mi się wytarł podkład. Dzisiaj próbuję nagrywać... O, żebym nie zgubiła zatyczki. Próbuję nagrywać przebitkę do testu podkładu. Nie wiem, w jakiej kolejności widzicie te filmy, bo jak wiecie, u mnie vlogi są nagrywane z kilku dni. I bardzo często mnie pytacie, co to znaczy Franken w <laughs> temacie, w tytule jakby filmu. No więc Franken od Frankensteina, że to jest taki, wiecie, polepione, chociaż to nie Frankenstein, bo Frankenstein był doktorem. Ale właśnie od tego to chyba w pierwszym vlogu w tym roku, tak, chociaż tak naprawdę wszystkie moje vlogi tak były, więc... Maile czekają. Więc nie wiem, czy to w sumie pozostawić, czy nie, bo to tak naprawdę nastręcza więcej pytań niż cokolwiek, więc możliwe, że niedługo po prostu z tego zrezygnuję. Ale tak, tego dotyczył Franken, że to jest taki właśnie vlog polepiony z różnych dni, więc tak, poćwiczyłam, trochę padam, a to było naprawdę tylko 10 minut, więc tak. Ale lepsze 10 minut niż nic. Od czegoś trzeba zacząć. Ja tak po prostu wychodzę z takiego założenia. Nie mam się tutaj porywać i nagle powiedzieć, że 30 minut skakania w ogóle ten, bo ja bym zawału tutaj dostała, jakbym zaczęła 30 minut skakać. To w ogóle nie ma sensu. Tak więc powoli sobie, wiecie, mierzę siły na zamiary. Może to nie jest jakiś super turbo efektywny trening, ale od czegoś trzeba zacząć, jakby nie patrzeć. Związałam włosy, bo jednak jak się ma rozpuszczone, to trochę przeszkadzają, a poza tym jak jestem w domu, to i tak najczęściej związuję włosy. Czas na drugą kawkę, bo dzisiaj dosyć wcześnie wstałam, więc wcześniej pierwszą wypiłam, to teraz sobie drugą wypiję. Nagrałam przed chwilą przebitkę do podkładu, który dzisiaj testuję. Próbowałam tak jakoś wyrównać, coś zaradzić temu, zobaczymy jak to wyjdzie, bo tam rano widać było, że jakiś taki dziwny ślad był, nie wiem, czy się może uderzyłam, przetarłam, nie mam pojęcia. No i kończę opakowanie rurek z Lidla. Tak więc Raczej wykończę tu dzisiaj, zostało 6 rurek, bo to jeden rządek, raz, dwa, trzy, cztery, tak, więc obstawiam, że dzisiaj go wykończę. Natomiast jak postanowiłam wrzucić i w ogóle pochwalić Wam się też na Instagramie tym, znaczy pochwalić. Trochę chyba tak, żyjemy chyba w takich czasach, że potrzebujemy tej, wiecie, natychmiastowej gratyfikacji, tak? Instant gratification. Czyli jak poćwiczyłam, to wrzucam na Instagram, żeby posłuchać, jaka jestem <laughs> zajebista. Oczywiście mówię to trochę z przymrużeniem oka, trochę nie, bo faktycznie no tak bywa, tak? Jakby chcemy jakiegoś takiego, wiecie, poklepania po plecach na zasadzie dobrze robisz, działaj dalej. No i jeśli chodzi o ćwiczenia, to takie nawet jak obserwuję i też widzę to u innych dziewczyn, że to jest temat, który jest bardzo, jakby to powiedzieć, niebezpieczny w pewnym sensie. Ja bym chyba tak nazwała, że to jest bardzo niebezpieczny temat, bo chociaż spora część wiadomości była właśnie taka na zasadzie, że jest, fajnie, że się ruszyłaś, super dla ciebie, ale sporo było też takich wiadomości, o Boże, tylko nie z Mel B, to jest najgorsze w ogóle, co możesz zrobić, ona źle postawy, mnóstwo tego typu wiadomości, ja ci polecam to, ja ci polecam tamto, ja ćwiczę z tym, ja ćwiczę z tym i bardzo dużo jest takich informacji. Ja sobie na niektóre na przykład profile zaglądam, jak polecacie mi jakieś, czy nie wiem, profile na Instagramie, czy na YouTubie, zaglądam, ale powiem Wam, że no jeżeli mam kanał poświęcony fitnessowi, jakby zdrowemu żywieniu, to trochę jak z włosami. Ja nie wiem, od czego zacząć. Tam jest 100 tysięcy filmów i owszem, są niby playlisty, tak? Dla początkujących coś tam. Wchodzę na taką playlistę, a pierwszy film jaki to jest, kręcę vloga, jak coś tam robimy. No, pa. Wiecie, tak, więc temat jakby tych ćwiczeń nie jest takim tematem łatwym, o którym łatwo się mówi, dlatego że każdy ma taką tendencję do właśnie z dobroci, jakby z chęci pomocy, do jakby, wiecie, sugerowania swoich rozwiązań, a też pomyślcie sobie wy zaczynacie coś robić i nagle 15, 50, 150 osób będzie Wam pisało, że na przykład nie, nie, nie rób tak, ja Ci polecam to. I tak, wiecie, to tak jakby Wam jest dobrze z tym, co wybrałyście. Tutaj macie 150 innych poleceń i każdy, może nie, że każdy co innego, ale jednak są one różne, więc to jest takie dosyć ryzykowne i takie ciężkie trochę tak naprawdę, no bo ja nie chcę nikogo obrażać, jeżeli ktoś mi poleca jakiś profil, to ja nie chcę mówić, ale ja nie chcę z niego skorzystać, a z kolei może to tak być odebrane w zależności od tego, w jaki sposób sformułuję swoją odpowiedź na Instagramie. Wiecie, odpisaną, gdzie nie słychać tonu wypowiedzi, to też jest istotne. Słuchajcie, jeśli chodzi o komunikację online, jest naprawdę po prostu tyle rzeczy, które może pójść nie tak. Wierzcie mi, ja już przerobiłam tak dużo tego, że no naprawdę, ale generalnie ja jakby dla samej siebie cieszę się, że właśnie się zebrałam sobie, że poćwiczyłam, to jest te 10 minut i te 10 minut dziennie mam nadzieję, że znajdę. Może nie codziennie pośladki, może jutro zrobię nogi, a może zrobię brzuch, a może coś tam. I widzę, że na przykład niektóre ćwiczenia idą mi o wiele prościej niż inne.
I na przykład bez problemu je wykonuję, a niektóre przy pierwszym na przykład, że tak powiem, nie wiem, czy wymachnięciu, czy pierwszym ruchu już odczuwam niesamowity ból. Może to wynikać na przykład z nieprawidłowej postawy i fajnie by było, gdyby ktoś mnie skorygował, bo nie jestem w stanie tego zrobić sama. No ale trzeba sobie w jakiś <laughs> sposób tam radzić, więc ja po prostu, wiecie, to robię tak na zasadzie bez jakby jakiejś tam napinki, bez żadnego planu, bez niczego, bo ja mam tendencję do tego, że nie zawsze jestem w stanie, jakby to powiedzieć, doprowadzić do końca wszystko, tak? Jakby porzucam gdzieś w połowie, tracę motywację, tracę silną wolę, silnej woli to w ogóle nigdy nie miałam, więc może tracę motywację, to mi się wydaje, że prędzej. No mam nadzieję, że może ta pogoda się troszeczkę poprawi i znowu jakby spacery będą, bo ja akurat nie mam na przykład takich sportowych ciuchów, które by się nadawały tak bardzo na taką pogodę. Mam wiatrówkę taką, którą z Bonprixa kiedyś kupiłam, dawno temu w jakimś jednym holu Wam pokazywałam. No ale mimo wszystko jest po prostu zimno i nie chce się wychodzić, przynajmniej mi. Nie chce się wychodzić w taką paskudną pogodę. Są osoby, które na przykład jeżeli biegają i jakby nie straszne im są takie wiatry, deszcze, ubiorą się, w ogóle nic nie czują. No ja jestem jednak trochę, wiecie, taki leszcz w tym temacie, <laughs> więc no tak to różnie bywa. Ale przynajmniej cieszę się, że dzisiaj jest piątek. Jutro weekend, jadę odwieźć samochód do serwisu, ponieważ już się domaga. Nie wiem dlaczego, bo taki przegląd jest, przebieg jest taki akurat pomiędzy jednym a drugim, ale się domaga i krzyczy weź mnie do serwisu. No to umówiłam się do serwisu, jutro jadę odstawić samochód, potem pojadę do mamy, no i potem po południu pojadę odebrać samochód, więc zobaczymy, czy wtedy potem jeszcze wrócę do mamy, czy już wrócę do... Zobaczymy, jak to wyjdzie po prostu, więc tak, weekend znowu bardzo mocno zajęty, bardzo mocno zabity. Nie wiem, kiedy odpocznę, mi się wydaje, że może w przyszłym miesiącu się <laughs> trochę uda, bo nie, no tak to wygląda, no stety, niestety, tak to po prostu wygląda, że teraz jakby w tygodniu jest dużo, dużo roboty, w weekendy też jest trochę rzeczy do zrobienia i tak jakoś tak, wiecie, cieszę się na przykład na takie spokojniejsze momenty w ciągu dnia, gdzie na przykład właśnie mogę sobie poćwiczyć 10 minut albo w spokoju wypić kawkę, którą ciągle trzymam, jeszcze się nawet jej nie napiłam i te rurki tak leżą, ale nawet jakoś tak bardziej gadam do Was. Może powinnam więcej gadać do Was, to wtedy nie jadłabym rurek. <laughs> Ale dobra. Aha, już wiem dlaczego. Wyciszyłam komputer, dlatego nie słyszę żadnych powiadomień mailowych. Faktycznie jak usiadłam, to tak wiecie, pyk, wyciszyłam. Więc tak, czas wrócić do roboty, koniec tego spokojnego momentu, odezwę się do Was później. No i mamy już sobotę rano. Nagrywam, słuchajcie, dzisiaj test tej pomadki z Nyxa. Mam ją na ustach. Na razie nic nie będę Wam mówić, jakie są wrażenia, bo wydaje mi się, że test już mogliście widzieć na kanale, a jeżeli nie, no to tym bardziej nie chcę Wam zdradzać. Jeżeli tak, to podlinkuję Wam go tutaj standardowo, wiecie, w karcie i na ekranie końcowym, bo to pewnie był pierwszy film, który poszedł w tym tygodniu, a vlog pewnie jest później. Jeszcze mam w planach nagrać test podkładu Tarte tego Face Tape Double Duty, bo to jest podkład, którym bardzo, bardzo mocno zachwycała się Maxineczka. Co prawda ona ma zupełnie inną skórę i bywa u nas zupełnie inaczej, natomiast jak wiecie, ja w zeszłym roku, albo jak nie wiecie, bo może <laughs> jesteście nowi na kanale, Ale generalnie w zeszłym roku kupiłam właśnie dwa podkłady Tarte, żeby wypróbować. No i jeden już zaczęłam testować. Już mam 4 przebitki. Dzisiaj będzie piąta. I jeszcze zostanie mi wtedy do nagrania test i wtedy chciałabym go wypróbować z pudrem od Tarte, bo ja mam też puder Tarte. Tak więc puder to już mam od jakiegoś czasu. Tak więc wtedy, jeśli by się udało, to test podkładu byłby jeszcze trzecim filmem na ten tydzień. Więc mam nadzieję, że się uda. Ja dzisiaj za dużo czasu za bardzo nie mam na to vlogowanie, bo tak jak mówiłam, jadę z samochodem do serwisu i w zasadzie już niedługo muszę się zbierać, żeby, wiecie, tam dojechać, odstawić samochód. Pogoda jest paskudna, akurat dzisiaj, kiedy środkami komunikacji miejskiej się będę poruszać, ale co zrobić? Niektórych rzeczy nie przeskoczę. Natomiast maseczka, pomadka za to będzie miała niezły test, bo będę miała maseczkę na sobie, więc zobaczymy, jak się ona będzie sprawdzać. To będziecie widziały w teście, więc tutaj nic Wam nie będę zdradzać, więc kto wie, czy się jeszcze dzisiaj odezwę, chyba że dopiero już na koniec dnia, jak już nagram test i może zmyję makijaż, jeszcze zobaczę po prostu. Wiecie, tak to jest, jak się nagrywa i vloga, i test i trzeba to jakoś wszystko tak pożenić ładnie, żeby było trochę informacji tu, ale generalnie gro informacji po prostu w filmie, który jest do tego w pewnym sensie przeznaczony. Dziwnie to brzmi, ale wiecie, o co mi chodzi, tak więc tak, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, dajcie... Ja chyba Was pytałam, czy Wy macie tą pomadkę, ale wydaje mi się, że akurat jeśli chodzi o ten haul, to jakby większość się skupiła na tym, na zakończeniu współpracy ze sklepem. I większość z Was się odnosiła do tego i właśnie wypowiadałyście się w tym kontekście. Niewiele z Was pisało właśnie odnośnie na przykład tej pomadki, więc jestem ciekawa, czy ją macie, czy nie, ale pewnie też zadawałam Wam podobne pytanie pod filmem z pomadką. Dobra, słuchajcie, uciekam, bo głową już jestem w korkach, znaczy korków raczej się nie będzie, ale głową już jestem logistycznie, o której muszę wyjść, jak jadę, więc jakby zaczynam myśleć o czymś innym i nie mogę się dobrze wypowiedzieć, tak więc na teraz już kończę, idę się ogarniać, bo jeszcze trochę rzeczy mam do zrobienia, zanim wyjdę. Poza tym jak tak trzymam aparat, to tak macham nim, ręka boli, więc po co mam Wam tutaj wprawiać Was, wiecie, w chorobę morską. No dobra, nagrałam podsumowanie testu pomadki, który prawdopodobnie już był na kanale, tak więc, tak jak wspomniałam wcześniej, odsyłam Was po prostu na kanał. Teraz idę zmyć makijaż, ale stoję w kuchni, <laughs> ponieważ mój zlew w łazience się zatkał. On ma tam jakąś dziwną konstrukcję, dlatego że tam jest generalnie umywalka bardzo głęboka, taka jakby do prania, coś takiego. I ona ma bardzo dziwną konstrukcję, natomiast to jest umywalka, w której ja czasami też myję głowę. Dlatego jest taka głęboka, bo ja lubię w ten sposób myć głowę, więc tam po prostu troszeczkę się włosów zawsze zbiera. I ja się staram je zawsze wyjmować, wiecie, z odpływu i tak dalej, no ale nie zawsze wszystko się daje, one tam generalnie wpływają, a tych włosów jest dużo. No a że jest to umywalka, wiecie, łazienkowa, no to też... Jezu, myślałam, że coś za oknem mi mrygnęło.
No, a więc, że jest to umywalka łazienkowa, no to też jednak, wiecie, tam spływają różne maseczki, różne, generalnie różne rzeczy, tak? Tak jak w łazience to ma miejsce. Więc jak na przykład taka maseczka sobie spływa i osiada trochę na włosach i to się tak gromadzi przez powiedzmy rok, półtora, no to niestety w pewnym momencie się to zatyka. I tam trzeba rozkręcać bardzo dużo rzeczy i tak jak mówię, to się dzieje właśnie raz na półtora roku i akurat teraz mi się zdarzyło, kiedy jestem sama, nie jestem w stanie tego rozkręcić, więc generalnie ze swoją wieczorną pielęgnacją <laughs> przeniosłam się do kuchni, ponieważ tutaj jest wszystko w porządku, no a głowę myję pod prysznicem. Więc, bo ja tak wiecie, myłam raz pod prysznicem, raz tu, raz tu, no ale generalnie tam po prostu tak się trafiało, tak więc taka ciekawostka, że teraz właśnie pielęgnację robię sobie w kuchni. No ale powiem Wam, że dzisiaj mi się nie chce robić spa dla włosów, już nie bardzo. Za to robię sobie spa dla skóry, dla twarzy i używam właśnie maseczki z foreo ufo. Tylko rozsmarowuję sobie troszeczkę nadmiar i zaraz czas włączyć.
Umieść maseczkę aktywowaną przez UFO na urządzeniu i zabezpiecz ją plastikowym krążkiem.
Tak, tak. Tara, tara. Okej. No to lecę sobie z zabiegiem. Dzisiaj zrobiłam sobie maseczkę Matte Maniac. To jest maseczka taka trochę oczyszczająca jakby w pewnym sensie, bo miałam dzisiaj dosyć długo podkład na sobie, nosiłam też maseczkę, wiecie, normalną, więc pomyślałam sobie, że właśnie taka dodatkowa maseczka mi się przyda. Teraz tylko pozdejmować i wyczyszczyć to ustrojstwo. No takie bieganie z łazienki do kuchni nie jest zbyt fajne, powiem Wam, no ale co zrobić. Tak to wygląda. No i nakładam swoją wieczorną pielęgnację. Tu jest moja szpatułka, krem ten z Huxleya, który sobie nakładam. Zobaczcie, jak mi idzie ładnie. Niedługo będzie denko, co mnie bardzo cieszy. Więc no, rozsmarowuję sobie najpierw tak i wtedy o, smarowuję w całą twarz dokładnie. Niestety ciągle czuć ten zapach kwiatów, którego bardzo nie lubię, ale to wiadomo, to jest kwestia bardzo wtórna, można by powiedzieć, bo krem całkiem fajnie działa. Mam wrażenie, że tusz mam nie do końca zmyty, albo to jest kwestia po prostu cienia tak padającego. Tu mam, no nie, chyba będę musiała jednak troszkę domyć sobie tusz, ale to za chwilę, może niech mi się przynajmniej chociaż trochę kremu wchłonie, a potem po prostu przyjdę i Wezmę sobie, wiecie, wacik, patyczki i pousuwam resztę. To, co wydaje mi się, że po prostu mi jeszcze tutaj trochę zostało. No, wczoraj mi się spa na włosy nie chciało robić, ale dzisiaj rano już zrobiłam. Co prawda nie do końca takie spa spa, tylko po prostu nałożyłam jedną odżywkę, umyłam włosy, nałożyłam drugą odżywkę. Teraz będę sobie nakładać te nowe płatki z Jadach. One są bardzo, bardzo mokre, bo nie wiem, czy będziecie widzieć, ale tutaj jest mnóstwo tego płynu zanurzonego. Więc ogólnie są bardzo mokre. Bardzo też są śliskie, bo one są hydrożelowe i mokre, więc po prostu żeby je założyć, to tak jakbyście łapały trochę mokrą rybę. To nie jest takie proste. Możecie też zobaczyć, że one są niestety malutkie. Nie, te jakby wgłębienie tutaj nie sięga, jakby nie łapie u mnie, przynajmniej w moim przypadku, całego oka. Teraz będzie moment. Teraz muszę się skupić, żeby wyjąć drugi płatek i żeby go sobie nałożyć. Dobra, przynajmniej się go udało wyjąć. O. I przez to, że widziałyście, one są na tyle mokre, że on już mi się właśnie, muszę sobie wytrzeć ręce od mokrych płatków, one się właśnie zsuwają, więc niestety póki one są takie mokre, to jest tak, że jak je nakładam, to muszę po prostu usiąść i się nie ruszać. Nie mogę sobie ich położyć i zapomnieć i sobie robić co chcę. Muszę po prostu pilnować. O, widzicie, ledwo mówię i one już mi spadają, więc tu niestety jest na razie dosyć duży minus. Ale wiecie co, z reguły, to co zauważyłam właśnie teraz, z reguły spod tego lewego oka. Ten się zawsze trzyma, a ten jakoś lewy zawsze właśnie się zsuwa. Nie wiem czemu. Idę sobie zrobić herbatkę i teraz mały chill. Zobaczymy, jakie dzisiaj będą włosy. Czy na przykład włosy będą jakieś łatwo się dzisiaj będą układać, czy może nie, po tych wszystkich maskach humektantowych, emolientowych, których w ogóle nie ogarniam. Ale użyłam najpierw jednej, potem umyłam włosy, użyłam potem drugiej, więc zobaczymy. Dzisiaj pierwszy raz, więc nie oczekuję cudów, ale od czegoś trzeba zacząć. Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że te kiełki, które wykiełkowały z tych nasionek bio, są bardziej ostre. W ogóle też mam wrażenie, że te łodyżki, one są takie jakby czerwonawe mają. Trochę się kamera nie fokusuje. Ale jednak chyba są troszeczkę inne w smaku od tych klasycznych. Ja tutaj zmieszałam sobie oba resztki z obu już tych opakowań, żeby wysiać kolejne, bo w zasadzie tylko tyle mi zostało. A wysypałam to rano, więc podejrzewam, że skończę ten talerzyk dzisiaj, zanim tamto w ogóle przysypię do kiełkowania, więc znowu będę miała przymusowy detoks. Jakoś poprzednie razy udawało mi się tak to robić na zakładkę, a teraz jakoś tak za późno się orientuję i za długo muszę czekać. Ale nic to, poczekamy, nic się nie stanie. Ja przed chwilą znowu sobie Przed chwilą, przez chwilkę. Ja przed chwilą znowu zrobiłam sobie 10 minut na pośladki z Mel B. Miałam w sobotę przerwę, bo jak powiem Wam, że tylko przyjęłam pozycję do ćwiczeń, to tak mnie kolana bolały, że nie byłam w stanie nic wykonać. Nie wiem dlaczego, ale nie byłam w stanie po prostu być w przyklęku, bo bolały mnie kolana. Nie wiem, czy jest jakiś sposób, żeby te kolana nie bolały. Jeżeli <laughs> macie jakiś sposób, to dajcie znać. I jeszcze wiecie co Wam dopowiem też tylko kwestię tego odpływu właśnie, który jest zatkany, bo też wspominałam o tym na Instagramie. Wiecie, trochę trudno nagrywać vloga i być na Instagramie, no jednak część rzeczy będzie się zazębiać, ale generalnie, wiecie co, poczekajcie, usiądę. O, teraz trochę lepiej, bo jednak ręka mnie boli. Generalnie, więc trochę rzeczy się pewnie powtarzało, jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to już wiecie, jeżeli nie śledzicie, no to teraz tutaj wiecie, bo pojawiło się trochę, wiecie, propozycji, jak odetkać zlew. Jeśli chodzi o ten odpływ, to niestety jego się nie da odetkać, nie wiem, kretem, granulkami, sodą i różnymi rzeczami, to po prostu trzeba wyczyścić, jakby tam jest zbita masa włosów, maseczek, różnych innych mazi, kremów i innych takich rzeczy i po prostu to trzeba wyczyścić, tego się magicznie nie rozpuści niczym, więc to też tak jeszcze przy okazji daję Wam znać, ale a propos tych kolan, jeżeli, nie wiem, może są jakieś sposoby, albo może ja coś źle robię, ja generalnie pod matę kładę sobie koc, który jest złożony na kilka warstw, tak żeby mi było trochę bardziej miękko, bo jednak matę na drewnianej podłodze to było o wiele bardziej mi bolało. Jak kiedyś robiłam brzuszki, w ogóle swego czasu robiłam tą aerobiczną szóstkę Weidera chyba, czy tak to się nazywało? To no też nie mogłam robić brzuszków po prostu na macie leżąc na drewnianej podłodze, bo mnie kość ogonowa bolała, po prostu wiecie, przy podnoszeniu tam jak kość chodziła, więc też właśnie kładłam koc i dopiero na to matę i dopiero potem ja na tej macie. W ogóle powiem Wam, że tak strasznie mi się dzisiaj McDonalda chciało, ale tak, bo pojawiła mi się gdzieś reklama jakiejś tej nowej kanapki z kurczakiem i och, strasznie mi się zachciało i tak chodziłam chyba z godzinę i tak wiecie, przebierałam nóżkami i stwierdziłam, mówię, nie, zrobiłam sobie zupkę. Mam nadzieję, że jak mnie ta zupka zaleje, to po prostu już będę najedzona i nie będzie mi się chciało jechać do McDonalda, ale wiecie, chcicę mam. Ja zresztą zawsze mówiłam, ja nie mam zdrowych <laughs> nawyków żywieniowych i jeszcze szczególnie, że wiecie, poćwiczyłam to w nagrodę do McDonalda, to jest taki typ myślenia trochę. Ale właśnie tak, zrobiłam sobie zupkę. Dobrze, że te mrożonki się robi tak szybko. W którymś vlogu Wam pokazywałam, po prostu biorę pół mrożonki, zalewam wodą, dodaję łyżkę tego bulionu takiego w słoiku od winiary i mam zupę w 20 minut gotową i to jest w sumie bardzo dobre rozwiązanie, dosyć szybkie i wiecie, i wygodne. No co tu dużo mówić, tak? Mam i w zasadzie pół paczki tak naprawdę wystarcza mi na 2 dni, bo cała zupa to jest litr. No to dla mnie litr to na pewno nie jest w ciągu jednego dnia, to są ze 3-4 dni, więc ja z reguły robię sobie po prostu po pół paczki. Kiedyś tak zrobiłam cały litr i na trzeci dzień to już miałam dość tej zupy, więc to widzę, że się u mnie nie sprawdza, więc tak to sobie po prostu robię mniejsze porcje. Najbardziej lubię kalafiorową, Potem w kolejności mamy krupnik i potem grochowa albo fasolowa. To tak zależy, nie? One są obie dla mnie bardzo podobne. To są takie moje ulubione zupy właśnie, czyli nie zabielam ich, nie dodaję tam nic innego, tylko właśnie woda, ten bulion, czy to warzywny, czy drobiowy, czy wołowy i właśnie któraś z tych zupek. I tak. O, i jeszcze jest pomidorowa Hortexu z takim mrożonym makaronem. Ona też jest całkiem spoko i ona jest z kolei mniejsza. To taka jedna zupa wystarcza mi na dwie porcje w zasadzie. To ona jest tak też całkiem spoko. Tak więc tak, idę w takim razie jeść. No powiem Wam, że te produkty z Only Bio są, powiedziałabym, że normalne. To znaczy nie zrobiły żadnej rewolucji u mnie na głowie. Włosy są takie, jakie są. Myją się normalnie, odżywkują się normalnie. Nie widzę tutaj żadnej jakichś dużych zmian. To, co może zauważam, to na przykład to, że muszę myć tak samo często głowę. To znaczy są niektóre szampony, przy których na przykład mogę spokojnie 3 dni, czasami nawet 4 nie myć. Ja wiem, że każdy ma różne podejście do tego tematu, ale u mnie akurat tak to się sprawdza. Natomiast w przypadku tutaj tego to akurat jest tak, że no 2 dni max, następnego dnia już wypadałoby umyć włosy, więc to tak z tym różnie bywa. W ogóle powiem Wam, że zastanawiam się, bo te włosy już są tak długie. <laughs> Zastanawiam się właśnie, czy nie czas by było ich obciąć. Wrzucę Wam tutaj przebitkę z rzutem jakby na plecy, tak jak one wyglądają i jak długie są. Natomiast powiem Wam, że no tak rozważam właśnie, czy obciąć tylko i wyłącznie końcówki, tak wiecie, żeby wyrównać, żeby wiecie, poobcinać takie rozdwojone końcówki, czy może jednak tak ciachnąć, wiecie, konkretnie, nie wiem, do ramion, czy tak troszkę poniżej ramion, bo nie chcę obcinać ich tak na krótko na boba, jak kiedyś miałam w tych moich pierwszych filmikach 4 lata temu, bo nie będę mogła wtedy zawijać włosów, wiecie, z twarzy zabrać, związywać i tak dalej, a ja jednak to bardzo często robię, więc jeżeli miałabym obciąć, to raczej właśnie do takiej długości, lekko może za ramiona, żebym mimo wszystko mogła związywać włosy. Natomiast no nie wiem, <laughs> rozważam po prostu, czy chcę na pewno je obciąć, czy może właśnie tylko podciąć końcówki. Więc możecie dać mi znać, co sądzicie, jak w ogóle jest z wami, czy na przykład wy lubicie takie drastyczne zmiany i czekacie, kiedy przyjdzie jakby wam ta ochota, że idziecie do fryzjera, jest po prostu ciach, czy jednak jesteście tak z tych osób, które na przykład tylko końcóweczki, dosyć bezpiecznie, jakby tak lubicie, macie swoją ulubioną fryzurę od lat i jakby tego nie zmieniacie. Jestem ciekawa, jak to jest u was, bo ja powiem wam, że ogólnie lubię zmieniać fryzurę. Nawet ostatnio zastanawiałam się nad pofarbowaniem, czy też nad jakąś taką zmianą koloru, ale Ale nie bardzo wiem na jaką i nie bardzo mam pomysł, więc nie chcę tego robić po prostu. Poza tym ja ogólnie nie lubię farbować włosów, nie lubię się bawić potem z odrostami, to potem tak nieładnie wygląda, po prostu nie lubię, więc jeżeli już, to to są jakieś, wiecie, szamponetki albo takie inne rzeczy, albo na przykład te maski, tak, jak z Moroccan Oil, czy właśnie z Le Cosmetic. Może właśnie tą maskę sobie zrobię. Tylko z kolei zastanawiam się, czy robić to na przykład na końcówki, tak od połowy włosów, bo wiecie, teraz już mam długie, to praktycznie całe opakowanie maski by mi poszło. Więc nie wiem, mam chyba po prostu ochotę na jakąś zmianę fryzury i myślę, co by tutaj, wiecie, jak to się mówi, co by tutaj spieprzyć. Tak więc tak, to taką filozoficzną myślą <laughs> mogę Was zostawić na koniec tego vloga. Chociaż nie. Jeszcze jedna dobra rzecz. Udało mi się wszystko dogadać i wspominałam Wam wcześniej w innym vlogu, że jest taka możliwość, ale teraz mogę już to potwierdzić, że tak, na 13 tysięcy umówiłam się z jednym sklepem odzieżowym, który ma rozmiary od S do XXL, od 34 do 54 z własnym działem, wiecie, plus size'owym, ogólnie duży asortyment, że na 13 tysięcy 10 z Was dostanie rabat 30% do sklepu. Bardzo mnie to cieszy, bo nie byłam pewna, czy to się uda, ale w ogóle to jest niesamowite, że taki duży sklep chciał to ze mną zrobić i podejrzewam, że część się z Was domyśla, który to może być sklep, ale oficjalnie powiem to za jakiś czas. W tej chwili jest około 12 800 z hakiem, więc w zasadzie już jest naprawdę <laughs> bardzo blisko do tych 13 tysięcy, więc jeżeli jeszcze nie subskrybowałyście, to może to będzie też taka dobra zachęta, żeby kliknąć ten magiczny czerwony guzik subskrybuj, bo wtedy właśnie dobijemy do tych 13 tysięcy i będzie rozdanie. W ogóle wymyśliłam sobie, że będzie 13 nagród na 13 tysięcy, więc będzie 10 tych kuponów. Oprócz tego będą 3 nagrody rzeczowe tak zwane, czyli właśnie zestaw makijażowy, zestaw pielęgnacyjny oraz peeling kawitacyjny, to urządzenie do peelingu kawitacyjnego. Takie będą 3 nagrody. Tak więc tu już Wam dużo zdradziłam, co będzie. Oczywiście nie zdradzam jakby, co się w tych zestawach znajdzie. To będzie niespodzianka dla osoby, która to wygra. Tak więc tak, słuchajcie, to może być taki bardziej optymistyczny akcent niż filozoficzny, włosowy akcent. <laughs> Z tym Was zostawiam na koniec tego vloga. Dajcie znać w takim razie, co sądzicie o tym, czy Wam się taka nagroda też podoba, czy chętnie skorzystacie, jeżeli wygracie. Jestem ciekawa, jaki jest Wasz odbiór po prostu tego. A ja tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam udanego weekendu i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, pa pa.